Jakie są główne wymogi programu kredytu na start i kiedy tak naprawdę ruszy? Po pierwsze, brak maksymalnej wysokości kredytu, czyli nie musisz się już martwić, aby znaleźć odpowiednio tanie mieszkanie, ponieważ nie ma również maksymalnego kosztu inwestycji. Brak maksymalnej wysokości wkładu własnego, jak i brak konieczności jego posiadania. Start to druga połowa roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ze względów legislacyjnych będzie to raczej jesień niż trzeci kwartał. Okres trwania programu to cztery lata, a dopłata do odsetek tylko do określonej kwoty kredytu, a ta kwota uzależniona będzie od ilości osób w gospodarstwie domowym i lokalizacji inwestycji. Wysokość dopłaty ma także zależeć od wysokości wspólnych dochodów brutto w gospodarstwie domowym i co najważniejsze, od tego będzie również zależeć wysokość oprocentowania. Szykujesz się na kredyt na start? Już dziś zadbaj o swoją zdolność i skontaktuj się z ekspertem, który przygotuje Cię do uzyskania finansowania. Szczegóły w bio.